Witam, mamy tutaj dmuchawę przy piecu. Dmuchawa w tej chwili idzie. Jest regulacja, ta śrubka się reguluje przysłonę. Czy nie jest dmuchawa przytkana, przesunięta. Teraz jest odsunięta. Przyłożę kartkę. Jak kartkę pociągnie, to dmuchawa działa prawidłowo. Teraz pokażę, jak dmucha na palenisko. W międzyczasie pokręt przysłonię tym, że zatkam wlot dmuchawy, dopływ powietrza i jaki będzie efekt w piecu w środku. Teraz jest dmuchawa odłą-, yy, na, ustawione wlot powietrza na sto procent. Teraz spróbuję przymykać dmuchawę. Słyszymy hałas, głos jak się zmienia i jak się ogień, jak ogień maleje. Delikatnie. Teraz jest dmuchawa przytkana całkowicie. Odetkam. Tutaj widzimy, jest mały wlot, tu jest zatkane. Popuszczam wlot. To jest maksymalny wlot dmuchawy, powietrza do dmuchawy, do wentylatora. Następnie pokażę, widać jak jest, jak się ogień pali w piecu, w podajniku. Na maksymalnym wlocie powietrza do dmuchawy i minimalnym. Teraz dam maksymalne.
Podajnik się uruchomi w międzyczasie i podaje. Dodatkowo dmuchawa dmucha w popiel, w palenisko tymi otworkami na całym obwodzie. Tu pod, i teraz jak tu dźwignę do góry, to jak, jak się unosi, jak się unoszą pyłki. Gdy będzie przytkany, nie dmucha. Tu mamy rowek, otworek, tu następny, tu jeszcze są tam w środku. Jak są te rowki tam przytkane, to, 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 to nie dmucha i piec już źle się pali. Lub, je, lub się w ogóle nie pali. Pokażę wlot, jak kartka, jak ciągnie. Teraz zasunę. Minimalnie coś przepuszczę, bo wiadomo. Otwieram. Maksymalny wlot, dopływ powietrza do dmuchawy. Jeszcze na piecu jest regulacja dmuchawy siły, że obroty, większe obroty. W tej chwili moja dmuchawa nie jest ustawiona na maksymalny bieg. Z tej dmuchawy wychodzi powietrze do tunela. Ten tunel proszę też przeczyścić, bo tam mogą być pyłki. Miałem w swoim przypadku, że był zabrudzony w środku i utrudniało to do, dostęp powietrza. W moim przypadku to tylko jest odkręcenie tych dwóch śrubek i tych. Zdejmuję dmuchawę, praktycznie te śrubki odkręcam, tamte popuszczam, dmuchawę wysuwam i tam musiałem rękę włożyć, żeby wyczyścić. Po wygaszonym ostudzeniu piecu włożyłem tam nawet od rurę od odkurzacza wyciągłem, oczyściłem piec całkiem inny. Jest czystka rewizyjna z opału.
Piec piątej klasy Eco Design. Zbiornik z paliwem, z, z retopalem. Tu mam taką rureczkę, że dmuchawa dmuchana do zbiornika. Osusza mi ten miał, że nie robi się tu na ściankach. Kropla, para wodna, wilgoć. Jest to zrobione akurat, z, doprowadzone z dmuchawy tam z tyłu. Klapa musi być zamknięta, żeby nie, nie było ciągnięcia lewego powietrza przez opał do pieca. Tak się mój prezentuje i wygląda mój piec oraz instalacja wokół pieca. Mam boiler podłączony do tego pieca, centralną wodę użytkową. Tutaj mam boiler, wskazania manometru i temperatury. Ta wstawka jest, przedłużka jest izol-, jako izolator, bo, po, po, bo boiler jest ze stali nierdzewnej i niektóre, musiałem to zastosować, bo tu korodowało, bo się gryzły metale, bo tu jest mosiądz i korodowało na gwintach. Po prostu niektóre metale nie lubią jedne drugich, niektóre metale nie lubią się wzajemnie. I tu nie mogłem dopasować, musiałem coś takiego zastosować. Na wlocie zimnej wody i ciepłej wody. Tu jest cyrkulacja pokazana. Temperatura w, na zasilaniu zimnej wody. Z tem, z, tu pokazuję czujnik założony. Ta rurka to jest akurat zaworu bezpieczeństwa z bojlera, że gdyby, gdyby coś kapało, to żebym mam ukierunkowane do małego pojemnika poniżej. Z tyłu jest zbiornik membranowy, ten niebieski.
Na piecu jest zastosowana pompka do bojlera, do centralnej wody użytkowej. Zielona pompka to jest na centralne ogrzewanie budynku. Te dwie pompki to są podłogówki na dwie kondygnacje wraz z termometrami. Wszystko mam opisane, co od czego jest, że nie ma problemu później, co z instalacją, że co od czego jest, że jest wiadomo dla osoby postronne, chociaż ja to sam obsługuję lub domownicy. Na ścianie znajduje się zasilanie z zabezpieczeniem z wyłącznikami nadprądowymi i rozdzielką. W gniazdkach zastosowane są wyłączniki czasowe, które wyłączają odpowiednie urządzenia o danej porze i załączają konkretnie podłogówkę. Że się rano załącza, w czas, a wieczór się gasi. W ten sposób to mam zrobione. Rura do komina zimna. Rękę idzie w, w, po przyłożeniu wytrzymać, nie, nie parzy. Na temperatura na dom, budynek jest puszczona, nie wiem czy zobaczę, czterdzieści pięć stopni. Przez zawór czwórdrogowy z pieca wychodzi zasilanie. Tu jest na dom, na ogrzewanie domu. Tu natomiast idzie na podłogówkę i na bojler. Jest zasilanie podłogówki. Druga rurka tam w dół z tego idzie do bojlera, ogrzewanie.
Bojlera. Poniżej zimna woda, zasilanie do bojlera i zasilanie, spływ z bojlera do pieca. Dziękuję.